Witam serdecznie, z tej strony zaiber, a to jest kolejna odsłona retro kolekcji. Dzisiaj pokażę trzy gry z mojej kolekcji, które są na P S P K i z czego z jednej jestem bardzo dumny. Oczywiście jak, e, jeżeli chodzi o gry na P S P K, nie mogło zabraknąć czego? Monster Huntera. Monster Hunter Freedom Unite. Wersja angielska, w bardzo dobrym stanie, nieporysowana. To była w ogóle fajna rzecz, że mm, ciężko było porysować te płytki, jednak było to możliwe z tego względu, że one mają tutaj, jak można zaobserwować, e, to okienko. I no niestety coś się dostało, jakaś odrobinka kurzu, czegokolwiek i już było porysowane. E, w opakowaniu oczywiście znajduje się oryginalna książeczka. Kolejną grą jest Naruto Ultimate Ninja Heroes dwójeczka. Wersja angielska. Oczywiście z książeczką. Znajduje się U H D stan. Tak jak wspomniałem wcześniej, zdarzają się lekkie ryski. Tutaj akurat na szczęście ich nie ma, ale za to jest lekkie pęknięcie na plastiku. Co oczywiście nie przeszkadza. I wspomniałem na samym początku, że z jednej gry jestem wyjątkowo dumny. I jest to Lord of Arcane. Wersja kolekcjonerska. W zestawie było, było, był mini soundtrack, artbook, bardzo fajnie zresztą wykonany. No i oczywiście sama gra. Kod Square'a, oryginalna książeczka, dysk. Dysk w jakim stanie jest, to już nawet nie pamiętam. Bardzo dobry, żadnej ryski, nie ma pęknięć. Więc zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam, trzymajcie się.